Miesiące. Velobank. Sprawdź, jak to jest.
Jak codzienne wyzwania albo przyjemności, to z gwarancją najniższej ceny. Na Allegro masz ponad milion produktów z gwarancją najniższej ceny wśród popularnych sklepów internetowych. Jak tak, to Allegro.
A gdybym potrzebował gotówki?
Prosta pożyczka jest bez prowizji.
Prosta pożyczka w kasie Stefczyka. Bez prowizji, na koncie nawet w piętnaście minut. R R S O osiem przecinek dwadzieścia dziewięć procent.
Polecam kasę Stefczyka. Paweł Tarnowski.
To właśnie jest Marek.
Masz, zjedz kiełbaskę.
Dziękuję, jestem wege.
Strzelaj!
Sport uprawiasz? Tak, jogę. O sport pytałem. Pieski lubisz? Mam gekona.
Najważniejsze, że można mu zaufać. Spójrz tylko na jego B I K.
Z raportem B I K możesz potwierdzić swoją wiarygodność. Wejdź na bik kropka p l i sprawdź swój raport.
Synku.
B I K się sprawdza.
Piękny głos. <clears throat> Jak możesz? Ona tak serio?
Ostry ból gardła nie musi być tak nieprzyjemny. Weź Tantum Verde w pastylkach o podwójnym działaniu na ból. Zmniejsza stan zapalny i działa znieczulająco już w sześćdziesiąt sekund. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Tantum Verde również w aerozolu.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na osiem procent na mistrzowskiej lokacie. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku.
To mój Miller Milch?
Miller Milch, smak pełen mleka. Nie powstrzymasz się.
Zawsze chce dobrze, choć bywa surowa.
Jestem twoją matką, masz mnie słuchać.
Ma wiele twarzy. Taką,
Śmieszny fragment Biblii.
ale też i taką.
Witaj, przystojniaku z Ameryki. Razem się z tym uporamy z pomocą boską. Czy podoba ci się to, co widzisz?
Choć podobno matka ma zawsze rację.
Jak możesz teraz jeść? Trudno, wracamy. Czy ja rozmawiam z tobą? Daruj sobie. Jedziemy. Co robisz?
Bywa, że i ona miewa pod górkę.
Cześć. Coś się stało? Nic. Obejrzymy film? Nie.
Młody Sheldon. Od poniedziałku do piątku o piętnastej trzydzieści pięć. W Comedy Central.
To tyle.